Dzisiejszy filmik skupi się na tematyce dotyczącej katalizatorów, mianowicie skup i cennik naszych zużytych podzespołów. Jesteśmy pewni, iż ten temat zainteresuje wielu z Państwa. Pewnie każdy z nas spotkał się z propozycją, aby oddać swój zużyty podzespół do skupu z racji tego, iż cennik takich katalizatorów wygląda naprawdę imponująco. Bardzo często zdarzy się, iż platyna z katalizatora i cena, jaką za nią dostaniemy, naprawdę nas zaskoczy. Jak bowiem wiemy, platyna jest szczególnie pożądana przez skupujących z racji tego, iż odzysk jej poprzez recykling zużytych katalizatorów jest najmniej czasochłonny i najbardziej ekologiczny. Niezależnie jaki to będzie model podzespołu, jeżeli jest zużyty, nie zastanawiajmy się i oddajmy go do skupu. Tak pozyskane pieniądze z pewnością będą stanowiły podwalinę dla zakupu nowego podzespołu. Nie warto więc, by zalegał w garażu. Niemal w każdym mieście możemy odnaleźć skup katalizatorów. Pamiętajmy więc, że warto tam się wybrać, a błędnym jest myślenie, że sprzedaje się tylko najdroższe katalizatory. Dopiero na miejscu tak naprawdę możemy zasięgnąć informacji na temat dokładnej wyceny naszego zużytego podzespołu. Pamiętajmy, aby nigdy nie utożsamiać skupu katalizatorów ze skupami złomu. Te drugie nie posiadają specjalnych uprawnień do tego typu działalności, a także nie posiadają wymaganych zezwoleń. Więcej ciekawostek o katalizatorach znajdziecie na stronie www.filtry-dpf-fap.pl. Jeśli przydały się Wam informacje zawarte w naszym filmie, kliknijcie przycisk subskrybuj i bądźcie na bieżąco.